Hi, this is Ruben Sanchez from Atletico de Madrid.
I am Coach Guillermo Quiles from the Atletico de Madrid Academy, and we are here in Grodzisk campus. This is an amazing experience.
We are enjoying a lot this, this campus, these facilities. We are working with great coaches, with great players, and we are enjoying a lot our time in Poland.
I recommend you to come here because the coaches are amazing. It's really uh, easy to work with them. Uh, we have a very good players to enjoy this experience. So come here to enjoy this experience, to live the passion of Atletico de Madrid.
We put all the passion in our work, and I think that uh, you will be very, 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 very um, interested in that kind of work.
And Aupa Atleti!
Cześć, jestem Dominik Bartosiak i uczestniczę w obozie piłkarskim Atletico Madrid Camp. Taki obóz trwa cały tydzień, <laughs> nie licząc weekendu. Mamy treningi na boisku, analityczne, techniczne. Przyjechali do nas trenerzy z Hiszpanii i dzięki temu możemy się rozwijać i dowiadywać się rzeczy, których nie potrafiliśmy.
Cześć, jestem Oli. Codziennie trenujemy na boisku Pogoni Grodzisk. Mamy trzy treningi dziennie oraz mamy też zajęcia w salach nowej hali w Grodzisku. Zajęcia z analizy wideo. Na obozie jest fajnie, polecam każdemu młodemu piłkarzowi.
Cześć, mam na imię Krzysiek, gram w, w Pogoni od sześciu lat. Na obozie Atletico Madryt jest bardzo fajnie, trenujemy z trenerami Atletico Madryt. Porozumiewają się z nami po angielsku, po hiszpańsku, a my wszystko rozumiemy.
Cześć, jestem Kuba, mam dwanaście lat i jestem właśnie po treningu. Jak widać, wylewamy siódme poty na treningu i jest super. Polecam! <laughs>
Udało nam się nawiązać jako Pogoń oficjalną współpracę z hiszpańskim klubem. Nasi trenerzy dzięki temu będą jeździli na staże, będą mogli dalej rozwijać swoje umiejętności trenerskie. Nasz kampus trwa od poniedziałku do piątku, od godziny ósmej do siedemnastej. Odbywamy codziennie trzy jednostki treningowe na boisku, analizę wideo prowadzoną przez trenerów z Madrytu, gry integracyjne. Na pierwszym naszym obozie pojawiło się czterdziestu pięciu zawodników, którzy bardzo zadowoleni, dają z siebie jak najwięcej na boisku, chcą się pokazać hiszpańskim trenerom. Niewykluczone, że najlepszy z nich może pojechać do Madrytu na trzy cztery dni, żeby zaprezentować tam swoje umiejętności. Oczywiście z tego miejsca chciałem podziękować burmistrzowi Grodziska Mazowieckiego, dyrektorowi Osiru, prezesowi Pogoni Grodzisk, ponieważ goszczą nas na swoich obiektach. Dzięki temu możemy nawiązać współpracę. Jest to korzyść obopólna zarówno dla nas, jak i dla klubu, dla miasta, ponieważ nie, nie często zdarza się, aby topowy klub ze świata gościł na obiektach w Polsce. Także zapraszam na nasze kolejne projekty. W przyszłym roku również będziemy gościli trenerów z Madrytu.